Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na czytanie tarota dla zodiakalnych bliźniąt na luty 2021 roku. Przygotowałam dwie talie, The Light Sieves Tarot będę używać do głównego czytania. Z tarota Apokalipsis będziemy patrzeć kartę Radę. Ok. Talie są oczywiście obie potasowane, oczyszczone, ale ruszamy energię w tu i teraz dla bliźniąt. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i największą korzyścią. Bliźnięta. Co dla bliźniąt? Co dla bliźniąt na luty 2021 roku? Bliźnięta słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Jakie energie dla Was, jakie potencjały pokażą się na okres lutego 2021 roku. Zobaczmy. Bliźnięta, luty 2021 roku. Główna energia, dwójka buław. Co odchodzi? Kapłanka. Co przychodzi? Karta śmierci. Co będzie pomagać? Król kielichów. Co może przeszkadzać? Karta maga. Wpływy zewnętrzne. Cesarz. Wpływy ukryte. Paź kielichów. Oczekiwania lub obawy. As buław. I rezultat albo rada. Król denarów. Z przełożenia karta diabła.
Okej. Ciekawa rzecz, powiem, bo karta diabła z przełożenia, ona wprowadza tutaj taki element czegoś, co w jakiś sposób was zniewala, bliźnięta. To oczywiście u różnych osób mogą być różne rzeczy, od najdrobniejszych jakichś zachciewajek, <laughs> prawda, po na przykład sytuacje związane z jakimiś używkami, czy z jakimiś nałogami, z jakimiś różnego rodzaju uzależnieniami, prawda? Jeszcze tutaj oczywiście w karcie diabła też się często pokazują kredyty różnego rodzaju, konieczność, jakaś zależność od innych, zależność, mogą być zależności zawodowe, mogą być zależności w rodzinie, gdzie ktoś tak naprawdę ma tak silny wpływ na nas, że no, niewiele możemy sami zrobić. To jest bardzo mocna karta tak naprawdę, ale ona tutaj może wskazywać na bardzo wiele różnych rzeczy i bardzo różnych o różnych osób. To jest czytanie ogólne, więc ja tutaj nie będę mówiła o jakiejś jednej konkretnej rzeczy. Ważną rzeczą, co tutaj się pokazuje, to to, że w karcie przyszłości jest karta śmierci, więc jest szansa na to, że w tym miesiącu uda Wam się wyjść spod jakiegoś buta właśnie lub stworzyć taki plan, o którym mówi dwójka buław jako główna karta, taki plan, w którym będziecie mogli systematycznie, krok po kroku uwalniać się od tego, co was krępuje, co was gdzieś tam więzi, co was zniewala. Czy by to miały być jakieś drobne rzeczy, jakieś drobne uzależnienia, chociażby zakupoholizm, <laughs> prawda, czy cokolwiek, jakikolwiek inny holizm, prawda? Czy właśnie jakieś większe rzeczy, które mają wpływ nie tylko na was, ale na wasze rodziny też, prawda? Więc to jest dobry miesiąc na to, żeby ułożyć plan, według którego trzeba postępować krok po kroku, aż do jego realizacji. Oczywiście też dwójka buław jest to karta intencji, więc dobrze jest na przykład w momencie, gdy będzie nów księżyca, jakoś tak w okolicach chyba 11 czy 12, nie jestem pewna, jest nów księżyca i też wtedy na przykład warto by było takie intencje, popracować z takimi intencjami.
Tego, co chcecie się pozbyć ze swojego życia, tego, co później chcielibyście robić, jak byście chcieli, żeby wasze życie wyglądało. To też jest bardzo ważna rzecz. Co odchodzi? Mamy kartę kapłanki. W ogóle mamy aż 4 karty Major Arkanów, więc ten miesiąc zapowiada się bardzo intensywnie. Ale skoro karta kapłanki pokazuje się na pozycji odchodzącej tego, z czym się rozstajecie, albo to, co już traci swoją ważność, wartość też dla was, jest to takie właśnie poruszanie się intuicyjne. Myślę, że w tym miesiącu bardziej konkret i wytyczenie właśnie tych planów, to będzie miało większą wartość. Myślę, że to takie szukanie intuicyjne albo rozwiązywanie problemu właśnie w taki sposób w tym miesiącu nie będzie już po prostu przynosiło efektów i trzeba będzie przyjąć zupełnie nowy, konkretny plan, który zakończy jakiś problem. Myślę, że też jest to związane z tym, że wy już macie tą gotowość, żeby to, co zostało wcześniej zauważone właśnie w sposób taki intuicyjny, już będzie miało to szansę przebić się na taką realizację zewnętrzną. Po to, żeby dać wam więcej takiego właśnie zapału energii na to, żeby pozbyć się tego wszystkiego, co was krępuje, żeby zrzucić te wpływy, które wami rządzą, a może się to okazać bardzo łatwe tak naprawdę. Tylko to jest kwestia woli, kwestia intencji, kwestia zobaczenia tego, że a dlaczego nie? A dlaczego nie? Czy ja muszę dalej tak funkcjonować? Nie. Prawda? Wpływy, znaczy to, co pomaga. Mamy tutaj króla kielichów. To może być konkretna osoba. Więc biorąc pod uwagę, że obok na wpływach w karcie wpływów zewnętrznych mamy kartę cesarza, więc to może chodzić o partnera lub szefa. W zależności od tego, w jakim temacie się tutaj poruszamy, bo u każdego bliźniaka to może być u jednych ważnym tematem w tym miesiącu, mogą być sprawy osobiste, prywatne, uczuciowe, a u innych bardziej zawodowe, czy jakieś towarzyskie, jakiekolwiek inne. Tutaj może to być szef, może być partner, prawda? Ktoś, kto w jakiś sposób ma na was wpływ. Ktoś, kto jest osobą otwartą, albo w tym miesiącu taką się stanie. W każdym bądź razie, nawet jeśli by tu chodziło rzeczywiście o konkretną osobę, która może wam pomóc, to być może najpierw wy będziecie <laughs> musieli pomóc troszeczkę jej, to znaczy wymyślając konkretny plan i angażując tą osobę w to.
Dobrze by było taką osobę właśnie zaangażować, żeby właśnie mogła okazać tą swoją troskę, bo ta troska tutaj jest, bo to jest król kielichów. On otacza tym swoim silnym ramieniem innych, na tyle, na ile potrafi oczywiście. Ale jeżeli jest odpowiednie przygotowanie, to może więcej. Tutaj od Was będzie to zależało. Co może przeszkadzać? I tutaj mamy kartę maga. Ja bym powiedziała tak, uważajcie, żebyście nie przeżonglowali, bo karta maga w pozycji takiej negatywnej to jest zbytnie takie zaufanie do jakichś czasami tanich chwytów i tak dalej. Tutaj trzeba uważać, żeby nie powiedzieć paru słów za dużo, żeby też się nie ośmieszyć na przykład w jakiejś sytuacji. Żeby też, jak to się mówi, nie przedstawiać się jako ktoś, kto pozjadał wszystkie rozumy. Tutaj trzeba bardzo na to uważać, bo no to jest karta Merkurego też, prawda? Więc kochani, tutaj trzeba po prostu, wy musicie tutaj uważać. To jest, też jest to wasza energia, prawda? Więc żeby ta ciemna strona waszej natury nie wyszła, żeby coś nie zostało przegadane, żeby coś nie zostało wypoczwarzone jakieś, żebyście po prostu nie przegięli, a ja to nazywam nie przeżonglowali. Tutaj na to trzeba uważać. Tutaj trzeba się wykazać, naprawdę po prostu trzeba iść według planu, krok po kroku. W ukrytych wpływach mamy pazia kielichów, może chodzić o konkretną osobę, może chodzić o wasze dzieci, że one też tutaj będą miały swój wpływ i też tutaj też jest drugie takie znaczenie tej karty, żeby czerpać z takich małych rzeczy codziennych radość i siłę. Z małych przyjemności, ale mówię w tym sensie, że też jako małe życzliwości, czyli być życzliwym dla innych, wtedy też odbierasz to z powrotem. Czasem uśmiechnięcie się do sąsiada czy coś tam, to już też dużo daje. Puszczenie takiej pozytywnej energii to też może być bardzo pomocne, czasami nawet bardzo pomocne. No, także tutaj warto na to zwrócić uwagę. Wpływy, oczekiwania lub obawy. I tutaj mamy przepiękną kartę Asa Buław. No wy czekacie na nowe otwarcie w waszym życiu. To się ewidentnie tutaj pokazuje, że wy już chcecie tego nowego. Już macie dość tego, co było. Macie dość już tego poruszania się takiego po omacku. Już byście chcieli, żeby przyszło to nowe, żeby był ten taki z impetem, żeby ta siła, bo w Asie Buław to jest Jest niesamowita siła, można powiedzieć, bo as buław to jest energia wiosny. To jest taka energia, gdzie z tym impetem te wszystkie młode listki, wiecie, ta zielona trawka, to wszystko wybucha. To jest wielka energia. I wy tego potrzebujecie. Potrzebujecie tego nowego otwarcia, tej nowej wiosny w waszym życiu. I bardzo dobrze, bo to jest troszeczkę taka marchewka dla was. I to wszystko ma szansę się wydarzyć w momencie, gdy zrobicie ostatnie jakieś sprzątanie. Prawda? Gdy zakończycie jakiś etap, który się ciągnie, gdy zaczniecie działać też według planu, który w tym miesiącu zostanie ustalony przez was. To może być bardzo, bardzo ważna rzecz i bardzo dla was korzystna. Rezultat albo rada. Król denarów. Jakby patrzeć na to jako rada, to bym powiedziała tak. Działaj tak, jakbyś już wszystko, drogi bliźniaku, miał załatwione tak naprawdę. Jakbyś już wszystko zrealizował, jakby te problemy były tylko jakimś etapem, jakimś poszczególnymi rzeczami do zrobienia, do wykonania. Jakby tylko to oddzielało cię od sukcesu. Bo król denarów jest zadowolony z życia, jest szczęśliwy i też może pomagać innym. Oczywiście król denarów też może być kartą konkretnej osoby. To też może być konkretna osoba, która gdzieś może wam w tym wszystkim pomagać. Ale myślę, że bardziej tutaj chodzi o to, że wy dążycie do tego, żeby mieć kontrolę nad własnym życiem. To jest w pewnym sensie, jest w Królu Denarów taki mały cesarz, tak jak w Królowej Denarów mała cesarzowa. I ten cesarz tutaj się pokazał, prawda, już jako wpływy zewnętrzne. Więc też ważne jest, żeby przyjąć konkretne zasady i według nich podążać. To też jest bardzo ważna rzecz. Więc nawet jeżeli powiedzmy jakaś osoba będzie szukała pomocy w rozwiązaniu jakiejś sprawy, to ważne jest, żeby szukać się kogoś, kto dla niej będzie autorytetem. Na przykład, nie wiem, no powiedzmy sprawy związane z budownictwem to jakiegoś inżyniera, sprawy związane ze zdrowiem to jakiegoś lekarza, ale to wtedy trzeba się już naprawdę po prostu zaufać takiej osobie i postępować według przyjętych zasad. To wtedy pomoże. To będzie wtedy bardzo korzystne i zakończy to pewne problemy. Zobaczmy, jaką macie radę na ten miesiąc. Jaka jest rada dla bliźniąt na luty 2021 roku.
Bliźnięta. Luty 2021 roku. As kielichów. A, piękna karta. To są szczere intencje przede wszystkim. To jest otwarte serce. To jest gotowość na przyjęcie tego wszystkiego, co nowe. To jest kolejny as. Tutaj mamy asa, tutaj też. Więc radą dla Was jest działanie w zgodzie ze sobą. Jeżeli coś poczujesz tak naprawdę w swoim sercu, chęć właśnie zrobienia tych porządków, przystosowania się do nowych reguł, zakończenie czegoś, co już się chwieje i dłużej tak nie, po prostu już nie może pozostać, prawda? Zakończenie jakiegoś trudnego etapu. To otwórz się na to i pozwól, żeby miłość w twoim życiu po prostu rządziła. Nie mówię tutaj tylko o miłości takiej związanej między osobami, ale po prostu ta miłość, którą każdy w nas w sobie ma, ona pozwala nam się odradzać po każdym zakończonym etapie, prawda? Ona daje szansę naturze na nowy odbiór. To jest ta boska cząstka, którą każdy z nas w sobie ma. I wy też to w sobie macie, drogie bliźnięta. Więc żeby też wygrać z tym wszystkim, co was zniewala, ważna jest ta miłość. Ja mówię tutaj przede wszystkim miłość do siebie. Zrób to dla siebie. Pozwól odejść temu wszystkiemu, co cię zniewala. Zrób to dla siebie, dlatego żebyś mógł wzrastać i cieszyć się po prostu ze swojego życia, ze spełnienia swojego życia, prawda? Kochani, wspaniały miesiąc przed wami. Macie wielką szansę. Tutaj karty potencjały, które pokazują wielką szansę na wspaniałe życie dla was, na porzucenie tego wszystkiego, co wam przeszkadza. Trzymajcie się ciepło. Ja wam życzę wszystkiego najlepszego na ten luty 2021 roku. Zapraszam do subskrypcji. Osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, zapraszam do lajkowania filmu, jeśli rezonował z wami. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!